Ostatnio rozmawiamy na temat naszej podświadomości, na temat faktu, że można ją programować, że możemy do swojej głowy nadpisywać, wkładać informacje, które mogą nam służyć. Informacje na temat nas samych, na temat otaczającego nas świata. Jedną z takich metod takiego programowania swojej podświadomości są afirmacje. Afirmacja jest to wypowiadane czy w myślach, czy na głos treść, zdanie na temat nas samych, na temat tego, jak my odbieramy świat, rzeczywistość. I tak naprawdę wszystko, co mówimy, bez względu czy mamy intencję, że chcemy właśnie się zaafirmować, czy też nie, wszystko, co mówimy w pierwszej osobie na swój temat, jest afirmacją. I jeżeli my w przypływie jakichś emocji na swój temat wypowiadamy się niezbyt pochlebnie, na przykład o ja taki, bo zapomniałem tego, albo specjalnie nie wymawiam, żeby tutaj nie zaafirmować samego siebie, ponieważ bardzo ważna informacja. Nasza podświadomość nie zna się na żartach. Jeżeli ktoś w żartach mówi negatywnie na swój temat, to tak naprawdę niestety wkłada sobie do głowy tego typu informacje, one gdzieś tam lądują i być może w przypadku, kiedy ta informacja będzie mogła mieć jakieś znaczenie, w przypadku jakiejś sytuacji życiowej, gdzie właśnie to, na jaki temat się wypowiadaliśmy, będzie miało bezpośredni związek, to ta informacja niestety może wypłynąć oczywiście na niekorzyść osoby, która tak sobie do siebie mówiła. Afirmacje warto sobie powtarzać chociażby raz dziennie, najlepiej wtedy, kiedy jesteśmy w stanie alfa, albo tuż po przebudzeniu, albo przed zaśnięciem, ewentualnie jak jedziemy samochodem, albo słuchamy sobie jakiejś relaksacyjnej muzyki, najlepiej barokowej podobno, wtedy nasza podświadomość pięknie chłonie. I warto sobie stworzyć taką afirmację dotyczącą nas samych. Ona nie do końca musi być prawdziwa w stosunku do tego, co się dzieje w tej chwili. To może być takie nasze Życzenie, że przykładowo potrafię regularnie odkładać pieniądze. Jeżeli ja w tej chwili tego nie potrafię robić, no to wiadomo, że chodzi o to, żeby sobie wgrać ten nowy program, że mówimy do siebie tak, jakby to już miało miejsce. I wtedy nasza podświadomość pomalutku, pomalutku zaczyna tą informację przyswajać i w pewnym momencie okazuje się, że faktycznie zaczynamy regularnie odkładać pieniądze. Taką inną z afirmacji może być, że przyciągam okazję albo do jedzenia wybieram tylko takie rzeczy, które mi służą. I w ten sposób, powtarzając sobie codziennie taką afirmację, w momencie, kiedy nadejdzie proces decyzyjny, czy zjeść hamburgera, czy też może kupić sobie kiść bananów, wybierzemy jednak te banany, ponieważ nasza podświadomość odtworzy nam tą afirmację i powie, że ja świadomie wybieram do jedzenia to, co mi służy. Takich afirmacji oczywiście można stworzyć sobie więcej. Zastanów się, pomyśl nad afirmacją dla siebie, z czym w tej chwili masz największe wyzwanie i w związku do tego wyzwania ułóż sobie afirmację i staraj się powtarzać ją minimum raz dziennie, a może nawet warto częściej. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia jutro.